Cześć kochani, zapraszam Was do obejrzenia filmiku z moją poranną pielęgnacją skóry twarzy. Chciałabym, żebyście zwróciły uwagę przede wszystkim na kolejność wykonywania działań, ponieważ uważam, że jest ona uniwersalna do każdego typu skóry, natomiast kosmetyki są tak dobrane, żeby odpowiadały potrzebom mojej skóry, czyli mieszanej w stronę odwodnionej. Jeśli chcecie poznać mój sposób na promienną skórę na dzień, to zapraszam do oglądania dalej. Zaczynam od usunięcia resztek po wieczornej pielęgnacji oraz sebum, które nagromadziło się przez noc, za pomocą specjalnego, naturalnego mydła do mycia twarzy. Drugim krokiem jest doczyszczenie skóry twarzy oraz oczyszczenie skóry szyi i dekoltu za pomocą rękawicy do demakijażu, którą wcześniej zwilżyłam letnią wodą. Za pomocą toniku wyrównuję P H skóry. Zwróćcie uwagę tutaj na jego aplikację, ponieważ robię to dłońmi, a nie tak jak jest powszechnie przyjęte płatkami kosmetycznymi. Taki sposób jego nakładania zapobiega marnowaniu kosmetyku. Krem pod oczy nakładam serdecznymi palcami dłoni, wykonując kilka ruchów kolistych do wewnątrz twarzy, kończąc delikatnym masażem skierowanym na zewnątrz, którego zadaniem jest odprowadzenie złogów limfy. Nie zawsze nakładam serum, ponieważ to zależy od stanu mojej skóry po przebudzeniu. Dzisiaj jednak czuję taką potrzebę, dlatego niewielką jego ilość aplikuję na całą twarz, pomijając oczywiście okolice oczu oraz szyję. O ile serum w mojej porannej pielęgnacji skóry mogę pominąć, to krem jest punktem obowiązkowym. W tej chwili naprzemiennie stosuję Yonelle trzy C Repair Cream oraz właśnie ten Gly Skin Care, który właśnie widzicie. W bardziej słoneczne dni sięgam po Gly Skin Care, a w mniej po Yonelle. Aplikuję go zawsze na całą twarz z pominięciem okolicy oczu oraz szyję i dekolt. I tak właśnie wygląda moja poranna pielęgnacja skóry twarzy. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów, zostawiając kciuka w górę i oczywiście subskrypcję.